Na wstępie chciałbym zaprosić Cię na mojego Instagrama, gdzie codziennie wrzucam posty. W dodatku, oglądając moje relacje, możesz widzieć, co się u mnie dzieje na bieżąco. Także zostaw follow i lecimy z odcinkiem.
Hej, cześć, siemanko. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony FaNiaKtu, a to kolejny odcinek z serii Minecraft Hardcore. Jeśli zastanawiacie się, co to jest za blok granitu obok mnie, to już mogę wam powiedzieć, że wymierzyłem tutaj nam środek naszej bazy. Jest to środek, nie licząc tych dwóch odnóż, czy tak mogę to powiedzieć? <laughs> Nieważne. Chodzi o to, że licząc odtąd, tak, to jest 13 na 13, a więc tutaj siódmy i tutaj siódmy, to wychodzi nam to miejsce. I tutaj będzie stał nasz enchant. Myślę, że będziemy tak ładnie schodzić. Tylko sprawdzę, czy to się wszystko nagrywa, czy mówię sobie do siebie, nagrywa się, nagrywa, dobra, ładnie, pięknie. Będziemy tutaj schodzić sobie pięknie, ładnie, ślicznie. Będzie tutaj stał enchant, tutaj będzie okrążony, otoczony on biblioteczkami, a po bokach będą skrzyneczki. Tak to sobie jakoś mniej więcej rozplanowałem. Pozwólcie, że sobie tutaj zobaczę moją małą ściągawkę, co dzisiaj będziemy robić. Dzisiaj zajmiemy się tym na pewno, by zrobić tutaj ładniejsze zejście. A więc przepaliło nam się troszkę, zobaczycie. Tutaj też się przepaliło. Mamy na dole stonecutera, więc zrobimy sobie schodki. Takie. I tutaj już zaczniemy. Oj, oj, skrzyneczka się odkrywa. Zacznijmy to robić, chociaż szczerze nie wiem, czy zaraz nie będziemy tego niszczyć. <laughs> Już mówiłem wam wcześniej, że ja tak często mam. Ale chodzi mi tylko o to, że będziemy też robić przejście tej łowiarki na dół, bo enchant to jeszcze nie teraz, jeszcze nie mamy obsydianu, chociaż też jest to w planach, żeby dzisiaj to wykonać. Dobrze, to jeden punkt mamy. Na drugim punkcie mam sobie ustalone, by zrobić jakieś lejki i przejście skrzyneczki tej łowiarki aż na dół, że tutaj będziemy sobie łowić, a tutaj gdzieś zobaczymy, na ile nam pozwoli ta niewielka wysokość kilku kratek, ale żebyśmy gdzieś w tym albo w tym miejscu, najlepiej w tym przy ścianie, odbierali sobie nasze dropy, żeby było tych skrzyneczek parę, żeby można było przez powiedzmy 5 godzin łowić, albo chociaż 4 godziny.
To potem się tu usunie stąd, więc tak, a tu myślę, że albo zostawiłem ten próg, albo zrobimy to też na taki dębowy, ale to na razie nieważne, więc zajmiemy się tym. Skrzyneczki, bez problemu myślę. No, zobaczymy, ale 40 to jest na pewno dosyć sporo. Te zniszczyłem, żeby tutaj można było ładnie obejść. Tutaj drabinki mamy też, ale to w późniejszym punkcie. Te również w późniejszym, bo i te, i te osobno się nam przydadzą, ale teraz się zajmiemy tym, by jednak to żelazo zamienić w jakieś 5 hopperów. 5 póki co, bo nie jestem jeszcze przekonany, ile to nam wyjdzie. No i teraz coś wprost przedziwnego, bo musimy tutaj trochę popsuć. To się potem naprawi. Naprawdę, obiecuję. No i tutaj się zaczynają nasze problemy. Dobra, nie jest tak źle, bo tutaj mamy to. Tu stawiamy skrzyneczkę. Tu, no, zrobiłem na shifcie. Skrzyneczkę. No i co ja zrobiłem? Pierw miał być lejek. Dobra, ale to nieważne. To się wszystko da. Tu jest pusto, bo jeszcze nie używałem tego za bardzo poza odcinkami. I hop. A tutaj skrzyneczka do tego. I to będzie szło tu, z tego będzie spadało w to. Więc już mamy coś. Tu można już zakryć. Ewentualnie nie będziemy tego otwierać mogli, ale czy to nam przeszkadza? Jak coś, to możemy tu dodać slaby, półpłytki i to już nie ma problemu. Lecimy dalej. Jakąś pochodnię możemy sobie tutaj na chwilę dać, chociaż nie chcę pod siebie za bardzo kopać, chociaż za bardzo nie spadniemy do daleko. No tutaj już będzie, kurczę, widać ten lejek, ale dobra, nic wielkiego się nie stanie, będzie jeden lejek widać. Lecimy w ten sposób, taki oto. Zrobimy sobie to tak. Halo? Może tak, dobra. Jest do tego, chyba jest. Tak. Więc tutaj jak nam coś wpadnie, powiedzmy w ten lejek. Wpadnie, wpadnie, powinno być tutaj. Jest. Więc działa. Tylko takie pytanie teraz, gdzie to wyląduje nam? Bo to już jest tutaj.
I w którym to jest miejscu? Jest to w prawdopodobnie dobrym miejscu, więc powinno nas to cieszyć. Jeszcze mamy 3 hoperki. I teraz z tymi hoperkami to jeszcze, no zawsze stawiam dwie, no ale wybaczcie. Tutaj stawiamy Halo, nie tak. No, co za... Musimy to jakoś sobie... O, skrzyneczkę podwójną. Tutaj dajemy to. Tutaj nie wydostaniemy się, więc tak. Tutaj tak. I znowu już to nam spada, spada, spada niżej sobie. Tu sobie to możemy tak. Tutaj jakąś pochodnię na chwilę, bo to potem możemy zategować. I tutaj mamy już naszą skrzyneczkę, więc na pewno dajemy od niej no w dół, tylko w dół czy w bok jeszcze. Myślę, że w dół i w bok, więc czy to w ścianie powinno być? Myślę, że nie. Chociaż nie wiem, jak to wyglądało. Będzie wystawało wtedy. Więc myślę, że może w ścianie to byśmy mogli dać. W tym miejscu takim oto. Nawet będzie ładnie wyglądało na tutaj, w razie zamknięcia tej strefy. Czego nie podejrzewam, żebym mógł zrobić. Żebym miał zrobić właściwie. Tutaj robimy tak. To możemy sobie tutaj zniszczyć, żeby to otworzyć w razie W. Dajemy tutaj hoperek do tego. No i tutaj będziemy mieli już... Huh. Dobra. Niech jest. Nie kombinujemy za dużo. I teraz. Nie no, po prostu chyba jeden dół, jeden dół, ale czy możemy to zrobić jakoś lepiej? To jest takie pytanie, tak jak tam robiliśmy, to i tak by musiało być tak pokracznie, więc po prostu chyba damy sobie to tak. I jeszcze jeden lejek i skrzyneczka, ale to zaraz idziemy zrobić, więc lejek, skrzyneczka, jeden lejek, a tutaj. Tak, świetnie. Powiem tak, przecudownie to może nie wygląda, ale ważne też, żeby to było praktyczne, prawda? Chyba że przyszło mi coś na myśl i możemy to troszkę ładniej zrobić.
Więc tak jak was uprzedzałem, jest już przebudowa. Tak, wszystko ok. Mała przebudowa, bo zrobimy to, proszę Państwa, troszeczkę inaczej. No i znowu z shiftem. Nie, bo to jednak jest tutaj. Tak, to wchodzi do tego. Tutaj możemy tak. To schodzi nam. Jak to tutaj? Wybaczcie, ale tu mam małą zagwozdkę. To jest tak, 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 wszystko pokręcone, ale dobra, ja już to ogarniam. To zejdzie sobie tutaj. Będzie skrzynka wbudowana jeszcze jedna w to. Tak. Czyli będzie tutaj. Tutaj będzie hopper. Tu damy jeszcze jedną skrzyneczkę. Możemy dać na górę pochodnie sobie ładnie. Tutaj ponownie będzie chyba skrzyneczka już. Tylko nie wiem, czy to nie będzie kolidowało z tym, ale mam nadzieję, że nie. Ale jeden... No. <laughs> I jak to ma wpadać w to samo miejsce, więc tutaj sobie to zniszczymy, bo musimy dać hoperek w taki sposób. Tutaj był hoperek. Skrzynka, ale chyba, że hoperek, skrzynka, hoperek, skrzynka. Nie. Tutaj musi być skrzyneczka ładna. I po prostu najwyżej podwójny hopper albo coś takiego. Bo nie chcę się już tak zagłębiać, chyba że możemy to zrobić też w taki sposób. To idę jeszcze po dwa hoperki. To już będzie finalnie ostatecznie. Dwa hoperki. Dobrze, że mamy tyle żelaza i skrzynek, bo to naprawdę nam robi robotę. To sobie przesuniemy, to tutaj, to tutaj, to tutaj, to trochę rozkujemy, to trochę zniszczymy, to trochę zepsujemy, <laughs> ale to wszystko będzie dobrze, będzie w porządku. To się, panie, zrobi. Tak, trach i trach. I teoretycznie mamy tutaj pusto, mamy pusto. Damy pochodnie dla świętego spokoju. No tutaj troszkę to, no tu swoją drogą też.
Też, no ale... No dobra. Nie mamy tutaj przecież to, co ja tutaj czwarzę. No ale to, no... Dobra, trudno, nieważne. Tutaj też swoją drogą. Dobra, to za chwilę, albo później w innym odcinku, albo kiedyś indziej. Też tak nie kuje w oczy. Dajmy na to, że złowiliśmy jabłko. No i teraz pytanie, czy w tej ostatniej skrzyneczce będzie nasze jabłko. Jest nasze jabłko. Wygląda jak wygląda, ale teraz spróbujemy to sobie z lekka zabudować. Aha, no tak. Ale to możemy walnąć sobie takie coś. A to jedno wystarczy. W sensie to potem z czego innego będzie zrobione, wiadomo. No nie jest pięknie, uprzedzałem, ale jest praktycznie jest. Nie widać aż tak dużo jednak. I teraz jeszcze raz pytanie, czy przejdzie nam coś, jakiś item. Otworzę to stąd. Otworzę. Niech będzie. Niech będą dwie kostki. Czy to po prostu przejdzie nam? To jest... Tak. Przechodzi, więc wszystko jest dobrze. Tutaj najwyżej czymś się to przymknie, albo nie wiem. Obniżymy sobie tutaj po jednej beleczce, czy po dwie, czy po jednej, tam też tak zrobimy design po prostu jakiś i coś z tym będzie, ale ważne, że nasze skrzynki działają tak, jak powinny, więc to, co będę tutaj łowił, wszystko łowił, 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 to wszystko będzie tam sobie spadało ładnie, pięknie, jedno po drugim, po trzecim, po czwartym i tak dalej, i tak dalej. Więc to możemy sobie póki co zamknąć. Jeszcze z ostatecznych prób jabłuszka, czy idą, bo wszystko pozamykałem, czy to może być? Tak może być, ładnie, pięknie, trzy jabłuszka są, panie. I tak, i w taki sposób jest to zrobione, więc cieszę się, że tam mamy skrzynkę do odbierania, a tutaj łowimy. O to mi chodziło. Pierwszy raz w życiu to robię, więc wybaczcie, jest wszystko dobrze, tak myślę, chyba super. I cóż. Dobra. Muszę tutaj sobie pomyśleć, co tutaj dalej, więc widzimy się za sekundkę dosłownie. Trach. Dobra, witam z powrotem. Było trach, już jest pach. I tak.
Na następnej, przepraszam, następny punkt na mojej liście to jest, by zrobić z kostek podłogę wokół łowiarki i z przodu, czyli tutaj na naszym froncie, bo też możemy tak zrobić. Czemu by nie? Może to jest trochę takie monotonne i tak naprawdę nie jest to jakieś piękne. Tutaj nie widać, to zostawimy to na razie w spokoju, bo się boję, że to nam się coś tam stanie na dole. Chociaż nie powinno. Przed chwilą to robiliśmy, teraz znowu to robimy. Dobra, dobra, dobra. Wiem, wiem, wiem. Wiem, wiem, wiem. Dobra. Tutaj też. Chociaż mogło to być z drewna tak naprawdę. Myślę, że ładnie by to wyglądało. Więc chyba tak zrobimy, wiecie? Chyba tak. Zrobimy to sobie z tych ładnych naszych magicznych. No nie wiem, czy tak aż tak cudować. Chociaż może... Nie no, myślę, że może tak. Może zrobimy niżej, co prawda nie było tego w planach. Ja zawsze improwizuję, ale niżej w razie by miał się jakiś potwór zrespić, żeby tutaj nam kurczę creeper nie wysadził tego mechanizmu, bo nie wiem, czy to odbuduję tak po prostu. <laughs> Dlatego lepiej, żeby było. Troszeczkę, chociaż tutaj tych płytek. Tutaj, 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 tu, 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 tu. Dobra. A czy tutaj też mogę pod to? Tak, żeby... Tak, nie przeszkadza nic? No, no nie przeszkadza. What? Dobra, jest dobrze. To za chwilę. Chociaż nie wiem, wiecie, czy nie zrobiłem błędu. Bo chciałem tutaj na ciemny dąb wszystko wymienić. Ale to możemy walnąć ten przedsionek na właśnie takie kostki. Jeśli obawiacie się, że to będzie monotonne z tym, to nie, bo tutaj będzie wtedy ciemny dąb bądź jasny, ale to sobie zmienimy. Tu ładnie, ładnie, tu wszystko dobrze. Jakieś pochodnie. Potem się w lepszych miejscach je umiejscowi. Dobra, teraz boję się to szczerze troszkę, ale nie wiem, bo to mogłem, prawda? To też mogłem, bo nie chcę tego popsuć. Mam takie czasami zdolności artystyczne.
Dałem sobie tyle może ich. I tak. Do tego, do tego, do tego. Się boję, że zaraz coś tam trafię. Tam chyba za bardzo nie możemy cudować. Troszkę się obawiam. Tu jeszcze tak. Tu myślę, że też. A tutaj to już trochę strach. Bo to chyba są mechanizmy, więc musimy zerknąć na górę. A i to pozmieniać. Dlatego to nie jest tak hop siup. Hop siup, 4 baby, 8 dup. Dobra. Więc sobie wejdziemy. Może tymczasowo drabinki weźmiemy też te. Tutaj, żeby nie rozkopywać za dużo. A, tak. No i raz, dwa, trzy, pod czwartym są już mechanizmy. Raz, dwa, trzy, pod czwartym. Czyli tu możemy na spokojnie zrobić. Dobra. Pod czwartym i się ciągle aż tu podejrzewam. Więc będziemy musieli tutaj nasz mechanizm troszkę zmienić. Troszkę mnie to przeraża, ale mam nadzieję, że się uda. <laughs> Więc kurde felek. Dobra, wiecie co, może to najpierw otworzę, żeby ten prąd to tak, żeby to inaczej było. Tak. Nie wiem, czy to tak zadziała. Mam nadzieję, kurczę, że tak. Bo jak nie, to sam się zdenerwuję. Pamiętać, to ma być w tę stronę i nie klikać. Szybko, póki pamiętam. W tę stronę i nie klikać. <laughs> Dobra. Gdzie jeszcze to będzie potrzebne? Jeszcze jedno. To działa w ogóle? Działa. Jeszcze jedno. Tutaj sufit, czy będziemy mogli, a to raczej tak. To jedno tylko. Jedno za tymi. No to na luzie to możemy od dołu zrobić przy okazji. No wiem, że tak schodzę w górę dół, ale dobra. I tu nie musimy ruszać. Chociaż moglibyśmy w sumie. Tylko nie wiem, czy znowu już tu nie ma proszku. No jest. Dobra. Szybka akcja. Jest.
Tutaj na pewno, tutaj też. No właśnie. Dobra. Raz się żyje. Można. Git. I to jeszcze chyba. Nie wiem, zobaczymy, jak to tu wygląda. Tutaj to było to, to było to. Działa nad tym i tutaj, tu raczej można. Nad tym. Tu była dźwignia, to nad tym mogę. I tutaj też się jakoś zrobi. Dobra, więc powinno tutaj być wszystko w porządku. Nie to. To tutaj zniszczymy. Tutaj damy tak. Tak jakby było. Działa. Działa, wszystko jest pięknie. Więc mamy to za sobą. Już nie musimy tykać tych mechanizmów. Która to jest w ogóle minuta już? 22. A my dopiero jesteśmy przy trzecim z sześciu. Więc myślę, że możemy to w następnym odcinku dopiero zrobić, ale mogę nagrać go wręcz za chwilę. I mam tutaj tę listę przy sobie. Ale zobaczcie, zrobiliśmy łowiarkę. Zrobiliśmy tutaj wszystko. No, trochę to wyszło, ale mamy. Dobra, możemy zrobić dzisiaj dłuższy odcinek bonusowy. Dobra, też jeden punkt chociaż zrobimy. Żeby na pewno poprawić ścianę w pokoiku. Miałem tutaj w planach. To możemy zrobić sobie. No wszystko damy prawie, żeby w razie co mieć chociaż jakiś zapas stone'a, jakbyśmy chcieli. Dobra. Tutaj troszkę powiększyłem, ale to zaraz wytłumaczę dlaczego. Oj.
Nasze drabinki. Właśnie tak. Chodzi o to, że no to zaraz też, nie wiem czy teraz, dobra, możemy z tego też wymienić. Zawsze można to przemeblować. No i chcąc nie chcąc muszę znowu iść po chociaż 3. Dobra, spokój będzie bynajmniej. I tutaj chciałbym zrobić drabinkę, ponieważ mam zamiar tu zrobić z ciemnego też dębu, z półpłytek. Tylko nie wiem, czy nie byłoby lepiej zrobić tego w ten sposób. No i już nie mam. Dobra. Antresolę taką. Tutaj będziemy też wchodzić. Coś tu będzie może. To już po prostu jest taki wyższy level, że tak powiem, bo możemy mieć takie podwyższenie w naszym pokoiku. A tutaj właściwie możemy też zadbać o to, by było to jeszcze, jeszcze wyżej, co też daje nam większe możliwości. O, jest fajnie, ale to już później sam tutaj wymienię, albo najwyżej na następnym odcinku tutaj wymienimy to, to i dokończymy to. I będziemy się zabierali za szukanie obsydianu, więc jest dobrze, jest wszystko w porządku. Dziękuję serdecznie, że obejrzałeś ten odcinek. Jeśli dotarłeś do końca, to jestem Ci bardzo wdzięczny. Proszę, jeśli możesz, zostaw subskrypcję, to naprawdę mnie motywuje i prowadzi do tego, by dalej kontynuować nagrywanie. Chociaż jedna subskrypcja na tydzień to jest coś magicznego. Jeśli dobijemy 40 subskrypcji, to będę naprawdę wdzięczny. I myślę, że to już będzie dużo, dużo daje i po prostu będę szczęśliwszy. Dziękuję Ci za obejrzenie tego odcinka jeszcze raz. Życzę Ci miłego tygodnia. Ja byłem FaNiaKtu, właściwie to jestem. Jestem, byłem, będę. I cóż, widzimy się w następnym odcinku z Hardcora. Siemanko.